Przełom starego i nowego roku zawsze wymaga podsumowania najważniejszych wydarzeń z zakresu obrony życia, które miały miejsce w ciągu ostatnich 12 miesięcy. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek projektu LIFE. Niewątpliwie najważniejszym wydarzeniem na świecie w sprawie obrony życia było unieważnienie w Stanach Zjednoczonych federalnego prawa aborcyjnego. Sąd Najwyższy uchylił wyrok w sprawie Roe kontra Wade, który wprowadził aborcję na życzenie w Stanach Zjednoczonych i umożliwił zabicie ponad 60 milionów nienarodzonych dzieci. Uchylenie wyroku Roe kontra Wade z 1973 roku umożliwi zakazywanie aborcji w bardziej konserwatywnych stanach. Szacuje się, że około 30 stanów przyjmie ustawodawstwo chroniące życie dzieci nienarodzonych. Warto zaznaczyć, że wyrok, który obowiązywał przez prawie 50 lat, został oparty na fałszywych zeznaniach. Tak, ten wyrok był oparty na kłamstwie rzekomo pokrzywdzonej kobiety, która skłamała w sądzie, mówiąc, że została zgwałcona. Ta zmiana prawa to ogromny sukces Amerykanów. W Europie Zachodniej w 2022 roku nie działo się dobrze. Kolejne kraje wprowadzają ustawy umożliwiające lub rozszerzające dokonywanie eutanazji. Kierując się oficjalnie fałszywym współczuciem, wprowadzają zabijanie chorych lub starszych ludzi. To barbarzyńskie podejście do tych, którzy potrzebują pomocy. Pozwólcie Państwo, że podzielę się osobistym doświadczeniem. Pewien bliski mi, 80-letni mężczyzna, ciężko zachorował dodatkowo neurologicznie. Widząc swoją chorobę, bezsilność i nieuchronność końca, popadł w ciężką depresję. Człowiek ten, mieszkając sam, płakał w czasie rozmów naszych i mówił, że chce skończyć swoje życie. Jego córka zapewniła mu wtedy 24-godzinną opiekę. Sprowadziła do domu panią, przy której poczuł się bezpiecznie, poczuł się zaopiekowany. Po niecałych 2 tygodniach ten mężczyzna stał się zupełnie innym człowiekiem. Stał się ponownie uśmiechniętym, miłym staruszkiem, z którym przyjemnie było rozmawiać. Należyta opieka nad nim sprawiła, że nie mówił już o samobójstwie, ciężarze choroby, ale o tym, co mu się miłego wydarzyło. Ta historia pokazuje bezsens eutanazji. Ludzi trzeba leczyć, zapewnić im należytą opiekę i bezpieczeństwo, a nie zabijać. Nie można dawać prawa do odebrania sobie życia człowiekowi, który mając depresję potrzebuje pomocy i bezpieczeństwa. Niestety wielu nie dostrzega tego mechanizmu i zamiast opieki proponuje tańsze rozwiązanie, czyli eutanazję.
W Polsce z kolei opozycja i liberalne media wciąż atakowały konstytucyjną ochronę dzieci nienarodzonych, także tych podejrzewanych o chorobę. Lider Platformy Obywatelskiej Donald Tusk zapowiedział, że pierwszą ustawą, którą wprowadzi do Sejmu po wygranych wyborach, będzie ustawa umożliwiająca zabijanie nienarodzonych dzieci na życzenie. Zapowiedział też usuwanie z list wyborczych Platformy kandydatów, którzy będą przeciwko tej ustawie. Zapowiedź takiej ustawy przez Donalda Tuska jest potężnym zagrożeniem dla prawa do życia dla nienarodzonych dzieci. Co ciekawe, taka zmiana byłaby niekonstytucyjna, ale wygląda na to, że człowiekowi, który tyle mówi o praworządności w Polsce, to nie przeszkadza. Faktem, który niezmiernie boli i jest nie do zaakceptowania dla obrońców życia w Polsce, jest opieszałość lub nawet wstrzymanie przez rządzących prac nad zapewnieniem należytego wsparcia osobom z niepełnosprawnościami. Rządzący dalej nie znieśli zakazu pracy dla rodziców dzieci z niepełnosprawnościami, którzy pobierają świadczenie pielęgnacyjne. To skandal i nieludzkie działanie. W dobie galopującej inflacji i braku pracowników na rynku zakazuje się pracy osobom, które jej szczególnie potrzebują i które chcą pracować. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ prawdopodobnie rządzący wiedzą, że rodzice niepełnosprawnych dzieci nie pójdą na Warszawę i nie będą blokować miasta. Wiedzą, że najsłabsi w społeczeństwie im się otwarcie nie sprzeciwią. Smutne to, lecz niestety prawdziwe. Życzę Państwu w nowym roku wiary, nadziei i miłości. Niech pokój zapanuje we wszystkich naszych rodzinach i na całym świecie. Miejmy nadzieję, że za rok będę mógł przedstawić Państwu bardziej optymistyczne sprawozdanie. Zapraszam do zaglądania na naszą stronę internetową, śledzenia nas w mediach społecznościowych oraz subskrypcję kanału na YouTube.